Dobry wieczór, witamy na drugiej części konferencji prasowej po spotkaniu Stali Rzeszów z Hutnikiem Kraków. Jest z nami trener Daniel Myśliwiec, dobry wieczór.
Jest z nami Sławek Szeliga, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I Daniel Myśliwiec.
I Daniel Myśliwiec i prosimy trenera na początek o krótkie słowa podsumowania tego spotkania.
Myślę, że o spotkaniu nie chciałbym porozmawiać, nie chciałbym rozmawiać. Mam nadzieję, że panowie to uszanują. Ogólnie mecz na pewno bardzo ciekawy. Ja żałuję, że znów nie umieliśmy się skupić tylko i wyłącznie na tym, co jest tu i teraz, czyli mecz do wygrania. A skupialiśmy się na tym, że już jesteśmy w pierwszej lidze, w drugiej połowie. Przez to myślę, że chcieliśmy jeszcze bardziej pokazać, przypieczętować w piękny sposób ten awans. Nie zrobiliśmy tego, ale to dzisiaj nie ma znaczenia. Czy uszanują Państwo to i panowie, że nie chcę rozmawiać o meczu? Cieszę się i dziękuję.
Dziękuję. Teraz Sławka Szeligę proszę o kilka słów podsumowania.
Sławka tutaj wziąłem.
Zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, Młody zatuły, ludzi przepędziły, siedzą na ławeczkach i milczą do siebie. Wszyscy mamy się w głowach, że żyjemy! Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej! Wszyscy mamy się w głowach, że żyjemy! Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej! Pierwsza liga, pierwsza liga, Stal Rzeszów! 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 Że żyjemy! Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej! Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy! Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej!
Zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki.
Nie przeszkadzajcie sobie.
Troszeczkę nam się koncepcja zmieniła.
Nam trochę też, chociaż byliśmy uprzedzeni.
Byli panowie?
No. Nie, nie.
A już nie pamiętam, dlaczego nic nie leżało na stole.
Mikrofony z boku.
Taktyka nie jest moją mocną stroną. Okej.
Dobra, nie opierajcie się o ten stół po prostu.
No już i tak to nie ma znaczenia.
Dobra, trenerze, jaka była taktyka na tę konferencję?
Do tego zaraz przejdziemy, ale chciałem powiedzieć a propos, myślałem, że będziemy rozmawiać a propos awansu i wszystkich takich spostrzeżeń globalnych, powiedzmy, no to z takimi wariatami nie wygrać ligi to jest, myślę, że duża sztuka i dlatego ja się cieszę, że udało mnie się tego nie zepsuć. Wracając do tego, co chciałem powiedzieć i dlaczego tutaj jest Sławek, bo półtora roku temu przeprowadziłem rozmowę z każdym piłkarzem, który był w Stali Rzeszów po to, żeby się przygotować jeszcze lepiej do pracy i do osiągnięcia celu i wtedy jedna z takich ważniejszych rozmów to była z tym oto dżentelmenem, którego jak każdego zapytałem: Sławku, czego ty byś chciał w życiu jeszcze? Chodziło oczywiście o życie piłkarskie, bo wie więcej o takim prawdziwym życiu ode mnie. No wtedy powiedział, że on chciałby ze Stalą awansować do Ekstraklasy, ale w związku z tym, że jest świadomy tego, ile czasu mu prawdopodobnie pozostało, to powiedział, że do pierwszej ligi na pewno awansujemy. I mówię o tym dlatego, bo to jest bardzo ważny sygnał i dla mnie też ważna informacja, kto powinien być w tej szatni, kto powinien być i pracować w Stali Rzeszów, bo dużo się mówi o prawdziwych stalowcach i każdy chciałby nazywać się prawdziwym stalowcem i szczególnie w momencie, kiedy jest dobrze, mówić o tym, że on jest prawdziwym stalowcem, a Sławek nigdy nie użył takiego sformułowania i pomimo tego, że nie zawsze grał albo grał bardzo rzadko, ochoczo pomagał też drugiej drużynie po to, żeby ona też mogła osiągnąć swoje cele, czyli był wzorem do naśladowania dla każdego młodego piłkarza, też dla tych starszych, którzy mieli problemy z tym, żeby czasami zrozumieć, jaka jest ich rola i w czym oni mogą pomóc klubowi. Dlatego ja chciałbym na ręce tutaj przede wszystkim Sławka złożyć serdecznie gratulacje, bo awans to wygrali tacy ludzie jak on. I życzyłbym sobie, żeby w klubie na korytarzach zawsze mijać tylko i wyłącznie takich ludzi, którzy nie mówią zbyt wiele, a po prostu dają wszystko klubowi, co tylko i wyłącznie mają. I dlatego, Sławku, na twoje ręce serdecznie gratuluję. To jest wasz awans, wasza praca, a po prostu jesteś dobrym człowiekiem, który jest w stanie poświęcić wszystko klubowi. Dlatego ja chciałbym, żeby tacy ludzie byli ze mną, byli w klubie, bo to oni tworzą jego wielkość i takie małe sukcesiki, jak teraz osiągnęliśmy.
Dziękujemy. Czy mamy pytania albo do trenera, albo do Sławka Szeligi?
Proszę.
Obiecałem, że nie będzie musiał nic mówić.
To Miłosz Bieniaszewski.
Trener tylko tutaj mówi, także dobrze gada, także.
Dobrze, to jeszcze ostatnia rzecz, bo to jest pierwszy wątek i a propos tego, co zrobili ci młodzi dżentelmeni, to jeszcze z czego słynie Sławek. Sławek zawsze mówi, co myśli. I chciałem, żeby tylko i wyłącznie tutaj wszystkim potwierdził, bo bardzo często mówi, co myśli. Sławku, czy rzeczywiście myślisz, że jestem niepoczytalny?
No dokładnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Miłosz Bieniaszewski, proszę.
Dobry wieczór panom.
Myślałem, że to będzie puenta. <laughs> Dobry wieczór.
No nie, no. Skoro nie o meczu, to w takim razie o tym, co przed nami. Trzy mecze do rozegrania Stali Rzeszów zostały. Jaki ma pan plan na te spotkania, już wiedząc, że no, matematyka już nic nie sprawi, awansowaliście. Na pewno chcecie wygrać ligę, ale mimo wszystko da pan szansę pograć w większym wymiarze czasowym tym, którzy dotychczas grali trochę mniej?
Naszym celem klubu był awans do pierwszej ligi. Naszym celem naszej drużyny jest wygrać ligę, bo tego jeszcze nie zrobiliśmy i pobić wszelkie rekordy, jakie tylko jeszcze przed nami.
Okej. Teraz jedziecie do Siedlec, nie będzie już konferencji przedmeczowej, także troszkę potraktujmy i tą konferencję jako lekko chociaż przedmeczową. Wracają niektórzy piłkarze już z powrotem do dyspozycji, będą, możemy się spodziewać rotacji, bo tutaj jak nie była wymuszona zmiana, dzisiaj pan nie chciał, widzę, nic zmienić.
Bardzo trudno mi było podjąć najlepsze decyzje i precyzyjne decyzje ze względu na to, że mnie nie było znów stety, niestety, ze względu na ostatni zjazd na kursie. I dlatego teraz myślę, że będę miał więcej czasu do namysłu i czasu na rozmowę też z piłkarzami a propos ich dyspozycji. Tutaj też niektóre decyzje były podyktowane tym, że starałem się na tyle ważyć, żeby zachować skuteczność, ale na tyle też, żeby chronić zdrowie naszych piłkarzy, bo nie każdy był w pełnej, optymalnej dyspozycji i stąd niektóre decyzje. A jeżeli chodzi o mecz z Siedlcami i później kolejne, to będziemy wychodzić zawsze takim składem, który w mojej ocenie będzie dawał największe szanse na zwycięstwo.
Okej. Jeśli chodzi już, przepraszam, o przyszły sezon, jakieś rzeczy transferowe, coś już jest dogrywane, no domyślam się, że pan mi nie powie, że przychodzi ten i tamten, ale czy coś już jest na rzeczy?
Myślę, że warto rozmawiać z dyrektorem sportowym, bo to on będzie wybierał trenera, który nadaje się do pierwszej ligi i w związku z tym też piłkarza.
Ale pan chyba coś tam ma do powiedzenia. Chce nam pan coś przekazać? <laughs>
Sławku, teraz twoja kolej.
Ja nic nie mam do powiedzenia w tej kwestii.
Myślę, że możemy połączyć te dwie informacje, ale nic więcej nie powiem.
Okej. Dobra, to Sławek, zapytam ciebie, czy dzisiaj jesteś w stanie zadeklarować na 100%, że kończysz, czy że nie kończysz?
Po tym sezonie w sensie.
Nie jestem w stanie.
Czyli nie mówisz nie, że ta ekstraklasa...
Nie, nie. Nie, no jest już...
Sławek cały czas nie wie, czy mówimy o dzisiejszym wieczorze, czy jak dzisiaj skończy ten wieczór.
Dzisiejszy wieczór się nie skończył.
Nie, no wiadomo, że już lata biegną i gdzieś tam końcówka jest blisko, także myślę, że ten sezon jest moim ostatnim, jeżeli chodzi o pierwszy zespół na pewno.
Dziękuję.
Jako zawodnik, a później zobaczymy.
Okej, to ja dziękuję.
Dziękujemy. Czy mamy pytania?
Sławku, ja jeszcze krótko, jeśli można, czy w takim razie czujesz się spełnionym piłkarzem na koniec swojej zawodniczej kariery?
Myślę, że tak. Myślę, że wszystko zrobiłem, co mogłem, czego nie zrobiłem. Myślę, że nie żałuję tego. Zawsze, zawsze dawałem 100%, czy byłem w Stali, czy poza Stalą. Także w każdemu klubowi oddawałem serce i po prostu takim jestem człowiekiem i takim zostanę na pewno.
Dziękuję, wielki szacunek.
Ja życzę każdemu piłkarzowi takiej kariery, jaką miał Sławek.
Dziękujemy. Mamy jeszcze pytania? Widzę, że nie, zatem serdecznie dziękuję Państwu, trenerowi oraz Sławkowi.
Sławkowi oraz trenerowi.
Sławkowi oraz trenerowi życzymy udanego, niespokojnego wieczoru.
Dziękujemy.
Dziękujemy.